Temat honorowania ulg i biletów w komunikacji miejskiej w przewozach kolejowych to oczywiście tylko jeden z elementów, którymi zajmujemy się i kontekst aglomeracyjny jest znacznie szerszy. Przy tej okazji warto wspomnieć, że w ostatnich latach uruchomiliśmy szereg nowych linii, 11 nowych linii aglomeracyjnych w komunikacji autobusowej. Również współpracujemy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego w zakresie dotacji do przewozów kolejowych. I wspólnie z przeszło 30 samorządami rozmawiamy na temat nowej formuły współpracy w ramach Dolnośląskich Kolei Aglomeracyjnych i zwiększamy swoją kwotę partycypacji do linii kolejowych. Warto również wspomnieć o dobrej współpracy z samorządami aglomeracji, z gminą Jelcz, Laskowice i Czernica oraz samorządem województwa dolnośląskiego i spółkami kolejowymi PKP Polskie Linie Kolejowe.
Bardzo zależy nam na tym, aby wrocławscy pasażerowie komunikacji miejskiej w ramach Urbancard mogli podróżować także koleją wewnątrz Wrocławia. Dlatego złożyliśmy naszym partnerom kolejarzom ofertę dotyczącą honorowania Urbancard właśnie w kolejach dolnośląskich i Polregio. Nasza oferta jest przejrzysta, klarowna i jasna i mamy nadzieję, że będzie przyjęta. Jesteśmy gotowi za każdą podróż wrocławskiego pasażera w granicach miasta zapłacić 9 zł i 10 groszy, czyli tyle, ile koleje dolnośląskie w swoim cenniku proponują pasażerom za jednorazowy, bezprzesiadkowy przejazd na najdłuższym odcinku wewnątrz Wrocławia. Zakładamy, że ta oferta będzie jak najbardziej do przyjęcia. Uważamy, że podstawą wyliczania finalnej kwoty, jaką rocznie za taką usługę musielibyśmy zapłacić, będzie liczba wykonanych podróży. Chcemy zatem, aby tak jak w poprzednich latach, gdy z kolejarzami współpracowaliśmy, bazą do tego wyliczenia była właśnie liczba wykonanych podróży. Krótko mówiąc, chcemy liczyć pasażerów. Przy założeniu, że wrocławianie wykonają taką samą liczbę podróży, jaką odnotowaliśmy w 2019 roku, ta usługa kosztowałaby około 18 milionów złotych rocznie.
Na komunikację aglomeracyjną wydajemy z budżetu miasta niemałe kwoty. Tylko na połączenia autobusowe wydaliśmy przeszło 14 milionów złotych. Na infrastrukturę kolejową przeszło 9 milionów złotych, z czego większa część środków to są środki, które angażujemy w projekt Kolej Plus, który ma na celu przywrócenie funkcji pasażerskich dworca Świebodzkiego. To jest niezwykle istotne dla naszych pasażerów. Jeśli chodzi o dofinansowanie dodatkowych połączeń kolejowych, to w poprzednich latach wydaliśmy kwoty sięgające przeszło 3,5 miliona złotych, a w tym roku mamy zabezpieczone środki w kwotach 2,5 miliona złotych i będziemy oczywiście kontynuować tą współpracę i finansowanie dodatkowych połączeń.